Spoko ten hotel, co? Ja ci powiem, że jestem taka padnięta i chcę już się tylko położyć. O, mam to samo. Przepraszam, a co ty robisz? Co? To jest moja strona łóżka i ty dobrze o tym wiesz. W domu może i tak, a tu jesteśmy w hotelu i to nie jest nasze łóżko. Ta zasada obowiązuje wszędzie, gdzie pojedziemy. Ta strona jest twoja, a ta strona jest moja. A co to jest za różnica? Nowe łóżko, nowe zasady. Moje ciało, zwane świątynią, zna punkty stykowe i wie, gdzie się kończy łóżko, więc jak będę miała pustą przestrzeń po tej stronie, to spadnę i zrobię sobie krzywdę. A dobra, jak chcesz. O, dziękuję. Mati? Czy to łóżko jest skierowane w północną stronę? A co, ja jestem kompas? Nie wiem, kładź się i śpi. Bo jak jest w złą stronę obrócone, to przepływa przeze mnie zła energia. A kiedy przez ciebie niby dobra przepływa? Co? Nic, że mnie coś w nodze zrywa. Kładź się i śpi. Okej. Mati, halo. Co jest? No weź, szybko je obrócimy. Ja z tobą nigdzie więcej nie jadę.